Dziękuję, panie marszałku. Panie ministrze, Wysoka Izbo, ta długa dyskusja, pytania, wypowiedź pana ministra, sprawozdanie z prac komisji pokazało, jak istotna dla nas jest ta regulacja. Ale chciałbym troszeczkę jakby uczłowieczyć to prawo energetyczne, bo to prawo energetyczne to z jednej strony jest taka konstytucja dla podmiotów, które na rynku energii elektrycznej, na rynku gazu, na rynku odnawialnych źródeł energii pracują, ale z drugiej strony jest to też rozwiązanie czy ustawa, która opisuje komfort naszego życia, komfort życia zwykłego Kowalskiego. I chciałbym powiedzieć, że tutaj pan minister zresztą podkreślał pewne rewolucyjne zmiany, jeśli chodzi przynajmniej o tą politykę prosumencką, ponieważ pewnie to nie będzie tanie rozwiązanie. Przyłączanie takich małych mikroinstalacji do systemu będzie trwało powoli, ale dzięki temu być może właśnie unikniemy sytuacji, jaka jest w Niemczech, kiedy regulator nie przewidział tak masowego podłączania i nadwyżek na rynku tej energii odnawialnej, które się nagle pojawiły. Dyrektywy, które czasami są traktowane jako coś nieprzyjaznego, tak naprawdę wprowadzają na rząd, na instytucje, które zajmują się tymi trzema dziedzinami, wiele aspektów przyjaznych dla właśnie zwykłych obywateli. I dzisiaj mamy taką nadzieję, że to, co stało się na rynku energii, ta obniżka cen energii elektrycznej na giełdzie, że w podobny sposób zaistnieje również na rynku gazu. Podczas obrad komisji, tutaj senator Iwan bardzo o tym szczegółowo mówił, dyskutowaliśmy o tych kwestiach, ale zakładając, że nie stanie się nic złego z tym obligiem gazowym, czy to będzie 50 czy 70%, bo takie wersje się podczas obrad komisji pojawiały, zresztą zapowiedzi złożonych poprawek o tym też mogą świadczyć. Istnieje właśnie szansa, że z czasem ten rynek obrotu poprzez giełdę spowoduje obniżkę cen gazu dla zwykłego mieszkańca, odbiorcy gazu. Więc należy jakby podkreślić, że te rozwiązania wymuszone trochę przez dyrektywy będą poprawiały komfort życia i Będą prawdopodobnie, możemy to stwierdzić, pod dużym naciskiem właśnie na kwestię obniżenia. Dużo wątpliwości wzbudzało to rozwiązanie, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii. Ale dzisiaj to rozwiązanie, które się pojawiło na komisji, i tutaj dziękujemy też ministerstwu, że potrafiło uzgodnić i przyjąć taką wersję, która przede wszystkim daje możliwość na potrzeby własne produkcji energii. Pewnie na początku u niedużej grupy producentów, ale jednak nie brakuje fascynatów takich rozwiązań, którzy już dzisiaj pokonali te bariery administracyjne, którzy zarejestrowali tą działalność i próbują tworzyć na własne potrzeby prąd. Myślę, że wiele rozwiązań i to zarówno na obszarach wiejskich, jak i miejskich będzie powstawało, chociażby z samej chęci produkowania czystej, zielonej energii. Dzięki temu, mam taką też nadzieję, znacząco poprawi się udział energii odnawialnej w tym bilansie naszym energetycznym, który musimy wypełnić do 2020 roku. Przypomnę, że na Polsce jest obowiązek spełnienia 15% udziału energii odnawialnej w ogólnym bilansie energii. To wydaje się, że jest niedużo, ale jeszcze mamy prawie, że tak powiem, kilka procent do wypełnienia. I jeżeli tylko ta niesamowita energia, która drzemie u Polaków, będzie tym elementem jakby wykorzystanym w odpowiedni sposób, to z pewnością też ułatwi rządowi decyzję dotyczącą tego maksymalnego poziomu wsparcia przy tworzeniu dużego trójpaku. Myślę, że też zostanie uruchomiona niejedna pewnie działalność gospodarcza związana z produkcją urządzeń dla tych mikroinstalacji związanych z tymi, czy to ogniwami fotowoltaicznymi, czy też małymi instalacjami wiatrakowymi, że nie będziemy tylko mieli duże wiatraki nad domami, ale w tych ogródkach pojawią się ciekawe rozwiązania tych mikroinstalacji. Chciałem jeszcze jedną rzecz podkreślić, że dzisiaj bardzo, bardzo się czasami boimy tego wpływu i tych rozwiązań, które narzuca nam dyrektywa, ale dzięki temu, że wreszcie mamy przynajmniej zabezpieczone kwestie dotyczące podstawowych warunków wypełnienia tej dyrektywy, myślę, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego będzie dla Polski korzystny. Dziękuję bardzo.